Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Państwa. To już nasze przedostatnie spotkanie, także niedługo będziemy kończyć naszą pracę. Ale najpierw chciałbym, żebyście się Państwo jak zwykle podzielili tym, jak minęły Wam dwa ostatnie tygodnie, a także jak udało się to zadanie, na które umówiliśmy się dwa tygodnie temu. Dzisiejsza sesja ma być poświęcona intymności. Tak jak wcześniej sygnalizowaliśmy, Państwo też prosili o to. To jest ważna sfera w życiu każdego małżeństwa i chciałbym do każdego z Was z osobna najpierw takie pytanie skierować i prośbę, ażeby każde z Was zastanowiło się i opowiedziało o takich sytuacjach z przeszłości. To może być nawet odległa przeszłość, kiedy właśnie w sytuacjach intymnych czuliście się dobrze i bezpiecznie. Przy czym te sytuacje intymne rozumiemy szeroko, od czułości, bliskości, aż po kontakty seksualne. Jakie to były sytuacje, co się wtedy działo? Też co robił partner, żeby druga osoba, współmałżonek, czuł się bezpiecznie i dobrze w tej sytuacji.
Może ja zacznę. No to na początku naszego małżeństwa, kiedy jeszcze nie było dzieci, no to powiem panu szczerze, że wtedy jeszcze właśnie nie piłem, nie piłem jako osoba, prawda, uzależniona. Zdarzało mi się sporadycznie, tak towarzysko. No, była taka miła atmosfera. To powiem panu, że te nasze wspólne spotkania były bardzo przyjemne. Spędzaliśmy wspólnie wieczory i te wieczory właśnie były takim, taką kropką nad i każdego dnia. Żona właśnie wtedy mówiła, że bardzo mnie kocha, że, się, że taki jestem dla niej bardzo ważny i, i, i potrzebny w jej życiu. Ja wtedy właśnie czułem się taki bezpieczny i doceniony przy, przez żonę i to właśnie było takie no, bardzo piękne. No, zasypialiśmy razem sobie w ramionach, przytuleni, były pocałunki. No i tych zbliżeń też wtedy było dużo więcej. No to wspominam najmilej, no. No i to jest takie dla mnie piękne.
Co wtedy robiła na przykład żona, że pan czuł się dobrze i bezpiecznie? Co było szczególnie takiego ważnego dla pana?
Żona głaskała mnie, przytulała, mówiła, że mnie kocha. Właśnie głaskała mnie po plecach, patrzyła mi w oczy. <laughs> Mówiła dużo miłych rzeczy. No rzeczywiście ta atmosfera cała była taka, wie pan, no, że bez słów można było wyczuć to, co między nami się dzieje, jakie te relacje między nami są. No właśnie, też dużo mówiła, że właśnie jestem kochany, no i ten cały dzień, ta cała atmosfera, ten wspólnie czas spędzony był jakby też tego, no, co to było jakimś takim no, zakończeniem dnia. Także ja cały dzień się taki czułem, jakby no, na skrzydłach bym <laughs> leciał, a wieczorem, no po prostu, wie pan, było bardzo dobrze.
A jeżeli chodzi o sam kontakt seksualny, co było takiego, co powodowało, czy był dobry, czy nie, czy był satysfakcjonujący?
No, jeżeli o to chodzi, między nami wtedy dochodziło w porównaniu do dnia dzisiejszego, no bardzo często jakby obydwoje tutaj znaleźliśmy się, wiedzieliśmy czego, prawda, oczekujemy od siebie w sferze seksualnej. No, to jest ważne właśnie, uzupełnialiśmy się, to było właśnie takie satysfakcjonujące, jakby bez słów wiedzieliśmy, czego w danym momencie oczekujemy.
Czyli w tamtym okresie nie było tutaj jakichś trudności. No bo czasami bywa w małżeństwach tak, że jedna strona chce więcej, druga mniej, jedna chce w ten sposób, druga trochę w inny. Kwestia jest później dopasowania się do tego.
No, w tej sferze, kiedy się poznaliśmy na samym początku, no mieliśmy takie różne jakieś potrzeby. Nie znaliśmy się pod tym kątem, no ale kiedy zaczęliśmy się poznawać w tej sferze seksualnej, to myślę sobie, że no, dopasowaliśmy się, no, i było nam bardzo dobrze. No to oczywiście no, z biegiem czasu to wszystko nie było takie aż, wie pan, no, na pstryknięcie, było cudownie i wspaniale, tylko że właśnie, no, no właśnie to jest ważne, że wtedy właśnie tak no, wspólnie uzupełnialiśmy się, poznawaliśmy się pod tym względem.
A jak pan zaczął nadużywać alkoholu, jak się pojawiło uzależnienie, to co się zmieniło?
No, Powiem jeszcze, no dodam, że jak widzę z perspektywy większego czasu, to rzeczywiście, no to nasze pożycie małżeńskie od pewnego momentu, wtedy kiedy ja już przeszedłem to uzależnienie, no to było takie nijakie, no nie? Tak, nawet jak dochodziło do niego, kiedy ja byłem trzeźwy, no nie piłem alkoholu, czy może po tygodniu, po dwóch tygodniach, to nie od razu żona godziła się na pożycie ze mną. To też nie było tej całej no, otoczki, tego przytulenia, takiego mówienia, je, tylko bardziej takie,
Takie mechaniczne.
o właśnie, mechaniczne, tak, tak, tak. Nie wspominam tego dzisiaj mile.
A pani? Jak pani przypomina sobie, czy były takie sytuacje, gdy czuła się pani dobrze, bezpiecznie? Co robił mąż? Jak tworzył taką sytuację, takie poczucie bezpieczeństwa?
No tutaj muszę wrócić do naszych początków, do początku małżeństwa. No, było zupełnie inaczej. Mąż bardzo się starał właśnie w tych sferach intymnych. Był taki czuły, bardzo delikatny. No inaczej to było, bo nie było dzieci, więc inaczej dysponowaliśmy czasem, ale no naprawdę wtedy, wtedy się starał. Ja no zupełnie inaczej, zupełnie inaczej to wyglądało. Tak jak mówię, no, mąż się starał, więcej wysiłku wkładał, jakoś mu bardziej chyba zależało, nie wiem, no to przytulanie w ciągu dnia, jakieś es em esy, nie wiem. No mąż miał więcej takich pomysłów romantycznych, jakaś kolacja wieczorem, gdzieś pojechaliśmy.
Rozumiem. A to było tak, że do jakichś kontaktów seksualnych dochodziło bez, nazwijmy to, takich fajnych, miłych przygotowań? Czy też były już te sygnały i przygotowania wcześniej?
To znaczy tak, no, były też takie spontaniczne sytuacje, jak, jak gdzieś właśnie wyjechaliśmy na jakieś wczasy, no była też inna zupełnie atmosfera, prawda?
Czyli to sytuacja tworzyła tę atmosferę.
Tak, tak, no. No ale teraz to jest tak ciężko, jak gdzieś jedziemy coś spontanicznie, żebyśmy tak zareagowali, no, no bo co z dziećmi? No ale kiedyś to tak jakoś więcej, więcej było takiej bliskości. Później się to wszystko zaczęło psuć, zmieniać. Dzieci się urodziły.
Jeszcze chciałbym trochę zatrzymać się przy tym, żeby to tak bardziej skonkretyzować. To, co szczególnie wtedy ze strony męża pani pomagało, czy otwierało panią na taką intymność, na taki kontakt.
No mąż był bardzo delikatny, bardzo się starał, był nastawiony na mnie.
Nastawiony na panią, co to znaczy?
Mąż jest starszy i był po prostu bardziej doświadczony, tak to powiem. No i tak z troską do mnie podchodził. <laughs> Chciał mnie nauczyć, bo ja był taki delikatniejszy. No, po prostu wiedział, że mogę pewnych rzeczy nie wiedzieć. I to było przyjemne. To było z taką czułością, naprawdę, z, z troską. No i tak się czułam taka zaopiekowana, nie wiem jak to nazwać.
Czyli tak jak ja to rozumiem, to nie było tak, że do kontaktu dochodziło szybko, tylko był taki dosyć długi wstęp.
Znaczy mąż y, y, też bardzo zwracał uwagę na to, czego ja, ja potrzebuję, czego ja oczekuję. Y, I kiedy widział, że, że ja się tam z czymś źle czuję, to nie, nie nalegał. Nie, jak potrzebowałam więcej czasu, prawda, był taki otwarty i, i po prostu się starał, miał więcej cierpliwości. Tak, tak bym to nazwała.
Więcej cierpliwości do czego?
Do mnie. No i też czułam więcej szacunku jak do kobiety. Odnosił się do mnie w, z takim większym szacunkiem. E, na przykład jak, jak nie chciałam, to po prostu potrafił to uszanować, że nie chcę. Że jakby nic złego się z tym nie dzieje, że mam do tego prawo. No, później się to pozmieniało. Później słyszałam różne rzeczy na ten temat. No i tak jakoś było inaczej.
Jak się pozmieniało?
No, pozmieniało właśnie się tak, że usłyszałam, że to był, że to jest mój obowiązek, że mąż czasami mówił na przykład, że widocznie mam kogoś na boku, skoro nie chcę, bo przecież normalne kobiety mają ochotę, mają taką potrzebę, tylko ja jestem jakaś dziwna. No więc to nie było fajne. No też ja nie miałam ochoty uprawiać seksu z mężem, kiedy jest pod wpływem alkoholu, albo no, kiedy śmierdzi, albo kiedy jest w takim stanie, że ledwo się trzyma na nogach. A wtedy próbował coś robić, nalegać i on tego nie rozumiał. No też mąż miał takie wyobrażenie, że jak nie piję już tydzień albo dwa, to ja mogę o tym zapomnieć, nie pamiętać, wybaczyć, że powinnam o tym zapomnieć, a ja po prostu nie mogę zapomnieć w ciągu tygodnia czy dwóch o tym, co było.
Na tym tle też rodziły się jakieś spięcia?
W kwestii seksu?
Tak.
Bardzo często myślę, że ja bym tak powiedziała, że to było tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt naszych konfliktów, no to też dotyczyło właśnie tego, dotyczyło właśnie tego tematu, że mąż miał pretensje, że ja nie mam ochoty, czy próbował zrzucić winę na mnie, że to jest właśnie moja odpowiedzialność, bo on może.
A pani czasami w to wierzyła, czy nie?
Początkowo nie bardzo, ale później to tak jakoś sama miałam wątpliwości, czy coś faktycznie jest ze mną nie tak, bo że ja nie potrafię na przykład, że nie potrafię tak szybko zapomnieć, że niby to powinno być w porządku, no ale jak ja no, sparzyłam się kilka razy, bo było tak, że nie wiem, był jakiś czas, że było fajnie, że było miło, że mąż na przykład ograniczył picie, no i ja się... No ja się wtedy decydowałam na seks, nie wiem, żeby go nagrodzić za tą abstynencję. No i też, też trochę tak, żeby mu pokazać, że go kocham. No a później on po kilku dniach szedł pić. Ja się czułam wykorzystana. Czułam, jakby chodziło mu tylko o to, żeby, no, żeby tutaj był ten seks.
Wcześniej wspomniała pani, że niepokoiły panią kontakty męża z niektórymi kobietami z grupy.
No, znaczy w tej chwili to, to, to nie ma takich kobiet. On nie utrzymuje kontaktu z jakimiś tam kobietami, koleżankami. Nie, no jedynymi osobami to są jakieś tam panie czy dziewczyny z meetingu, prawda? Ale ja, ja znam te osoby i, i wiem, że mają mężów, że są w związkach, nie wiem. Może pani Zosia? Nie, ale nie wiem. <laughs> Nie, nie, znaczy ostatnio mąż mi nie daje powodów tak naprawdę do tego, żebym była zazdrosna. Jest w domu, spędza czas z nami, nie ma tak częstych wyjść, więc jakoś więcej mam do niego zaufania niż wtedy.
Tak, tak, małżonka mówi, że wie, co to są za kobiety, bo jak są meetingi otwarte na przykład raz w miesiącu, to ja małżonkę zaprosiłem. No i małżonka poznała te kobiety, wie, kto to jest i jakby z tym zaproszeniem no, uspokoiłem małżonkę, także...
Czyli to był dobry pomysł.
Tak, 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 to był bardzo dobry pomysł. Też dobrze, że małżonka zgodziła się na to, bo to też przecież rozwiało pewne tam wątpliwości małżonki.
Tak, tak, też trochę, rzeczywiście.
Chciałbym teraz, żebyście państwo między sobą porozmawiali. Nie tak do mnie, tylko między sobą. O tym, czego teraz każdy z was oczekuje od partnera, jak chciałoby, żeby ta intymność wyglądała, czy ten seks, czego potrzeba każdemu z was, w jakim zakresie i co tutaj małżonek może zrobić. Czyli takie oczekiwania w tym zakresie odnośnie szeroko rozumianej intymności, bliskości i seksu.
No, może zacznij, Karolinko.
No, ja bym oczekiwała od ciebie więcej takiej bliskości, czułości, takich gestów z twojej strony, takiego przytulania, pogłaskania. No, ale żeby to nie było z takim, wiesz, od razu podtekstem, że, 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 że to musi być od razu kończyć się seksem, tylko że, no wiesz, jak, tak jak kiedyś to było, że, no nie wiem, no, moglibyśmy poleżeć, poprzytulać się do siebie, ale żeby to nie było z takim od razu podtekstem, żebym ja nie czuła takiego, wiesz, mm, tylko że możemy jakby też po prostu na tym skończyć, na tym przytula-, przytulaniu się, bo ja też po prostu tego potrzebuję od ciebie. No, tak na razie bym chciała.
No, <laughs> ja bym chciał, żeby było, wiesz, tak jak dawniej. Wiesz, teraz ty mówisz, że oczekuję, że chciałabyś, żebym cię przytulał, okej. Tylko mówisz, że niekoniecznie się to musi, wiesz, skończyć seksem, tak? A wiesz przecież, że dzisiaj jest zupełnie inna sytuacja, bo przecież mamy dwójkę dzieci. Też no, tych możliwości nie mamy tak jak kiedyś. Natomiast no, to nie jest tak, że wykorzystujemy y, każdą, wiesz, możliwość. Natomiast okej, ja na pewno z mojej strony będę się starał spełniać twoje oczekiwania. Trudno mi teraz mówić, wiesz, o tym, czego nie ma systematycznie, bo tak naprawdę to kiedyś, wiesz, kochaliśmy się, wiesz, dwa razy w miesiącu albo raz w miesiącu i to tak na tym poziomie, wiesz, zostało. Jak więc oczekujesz ode mnie czegoś, czego tak naprawdę nie ma? Postaram się, wiesz, wrócić do tych zachowań, które były w narzeczeństwie czy na początku małżeństwa.
No tak, bo to jest tak, że, że mi czasami brakuje takiej spontaniczności. Tak sobie pomyślałam, że co ci przeszkadza, że zadzwonisz na przykład do mamy, żeby się zaopiekowała dziećmi, na przykład, no nie wiem, tak żeby było tak romantycznie, że mnie zaprosisz na kolację.
Ale wiesz, że mam takie trudności z dzwonieniem do twojej mamy.
Wiem, że do mamusi masz trudności, ale wiesz, no.
Myślę sobie, wiesz, że możemy ustalić to tak, że może zawieziemy dzieci do mamy i poprosimy, wiesz, wspólnie. Może to może taki będzie, wiesz, no, no wiesz, no taki wstęp. Ja bym od siebie oczekiwał może tych częstszych kontaktów, tej bliskości, tego, no, kochania się, tego zbliżenia. Wiesz, brakuje mi, powiem, Nie tyle tego przytulenia, co mi brakuje, no wiesz, tego seksu, no. W ciągu dnia gdzieś tam przytulamy się przecież i pocałujemy się.
Ale to jest inaczej, wiesz, wieczorem niż w ciągu dnia.
No może inaczej, tylko przytulamy się, przytulamy i koniec, no.
No właśnie tak.
Okej, no będę się starał.
Bo jak wiem, że ty chcesz...
To ty? No przekór, no.
Nie, nie, no ja to po prostu, mnie to po prostu razi, że nie słuchasz, co ja do ciebie mówię, że, że naprawdę mam takie momenty, że chcę tylko się poprzytulać, a ty od razu nalegasz i od razu, nie wiem, mówisz, że mi się chce, a jakbyś się poprzytulał, no to, no to wiesz.
A ty? Przecież byś usnęła.
No nie, może bym nie usnęła, ale, ale bym miała taką większą ochotę, a tak no mam taką rezerwę i, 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 i że nie. A tak wiesz, no tak to jest większa szansa na to, że, no, że, że, że coś będzie. Hmm?
Rozumiem.
Wiesz, to jest tak, że no, teraz więcej mi pomagasz przy dzieciach i, i ja też jestem mniej zmęczona w związku z tym. Ym, teraz wieczorami nie jestem tak bardzo zmęczona niż to było wcześniej, więc yy, naprawdę uwierz mi, że teraz jest inaczej, będzie inaczej.
Ja zdaję sobie sprawę, że sytuacja, która była, no, no nie była właśnie taką sytuacją komfortową, gdzie ty miałaś ochotę na to współżycie, tak? Dzisiaj się już to troszeczkę zmienia, no. No i może idźmy tą drogą i ja będę próbował twoje oczekiwania spełniać.
A ja twoje.
Czyli, że częściej, częściej.
<laughs> No, może częściej. No pomyślę o tym, pomyślę.
Jak Państwo, każde z Was z osobna, czuło się w trakcie tej rozmowy? Kiedy rozmawialiście ostatnio o seksie, intymności?
No, parę lat temu, na, na początku związku.
Tak, kiedy poznawaliśmy się, poznawaliśmy swoje ciała, wtedy dużo rozmawialiśmy. No, no nie? Wtedy no, byliśmy sobą zainteresowani bardzo. Byliśmy ważni dla siebie i gdzieś ta, no, ta bliskość gdzieś, znaczy to moje no, uzależnienie, no to picie, że zaczynaliśmy od siebie gdzieś się właśnie no, oddalać. Ale to no, w każdym obszarze naszego życia, no i w tym aspekcie, prawda? No nie? Tym bardziej. No i tak jak mówię, że no parę lat temu z taką otwartością, no, no teraz czułem się taki troszeczkę, mówiąc o tym, no zawstydzony.
To było w związku z moją obecnością?
No, Myślę, że nie. Myślę, że tu w ogóle mówienie małżonce o tych sferach intymnych, no, było dla mnie bardzo trudne. No na pewno to nie jest dla mnie łatwe mówić o tym i wiem, że długo będę musiał jeszcze popracować nad sobą, żeby mieć taką odwagę, mówić o tym wprost, bez takiego właśnie zażenowania, zawstydzenia.
Ja bym, ja bym chciała z tobą rozmawiać.
W ten sposób?
Mhm.
No, dla mnie to jest trudne.
Znaczy ja też y, nie powiem, że to jest łatwe, prawda? Bo no, jak mąż mówił mi o tych swoich oczekiwaniach, to muszę przyznać, że ma rację faktycznie, że tak jest i że też nie jest miło usłyszeć, że, no, że, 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 że ta bliskość jest tak rzadko. No bo ja też bym oczywiście, że, no, że chciałabym częściej, bo wtedy się do siebie zbliżamy i, i ta miłość kwitnie między nami, no ale naprawdę dobrze jest usłyszeć coś takiego.
No, usłyszeć jest dobrze, ale mnie trudno jest powiedzieć o tym. Ty słuchasz, ale mm, różnie do tego podchodzisz, tak? Ja, mnie jest bardzo trudno powiedzieć o tym, tak wiesz, no bez słów.
Mhm. Ale ja się cieszę, że to usłyszałam i że mam nadzieję, że będziesz się stosował.
Postaram się, będę się starał.
No to spotka cię nagroda.
Nagroda?
Mhm.
Jaka?
<laughs> Może.
No, będziemy się wspierać, tak? Będziemy sobie tutaj...
Może to będzie obopólna nagroda.
Może.
Może będziemy wspominać, tak byłoby najlepiej.
Długo nie rozmawialiśmy. Tak.
Tak, tak. Powiem, że jak sobie przypomnę, jak my tutaj właśnie mówiliśmy i jak żonie czyniłem te wszystkie wyrzuty o tej zdradzie i ten cały stek bzdur, no powiem panu, że to przychodzi bardzo trudno właśnie o tym mówić.
No ale jak już Państwo zaczęli rozmawiać, no to później już będzie po prostu łatwiej rozmawiać. I też jakoś tak inaczej zbudować tę intymność, bliskość, prawda? No dobrze. Jakie dacie zadanie?
Zadanie? A może sami mamy sobie wymyślić?
No tak, w związku z naszym tematem.
No to ja już mam, że mąż będzie się stosował do tego, co powiedzieliśmy tutaj.
Znaczy, to ja mam inny pomysł,
Tak? A jaki?
że najpierw się poprzytulamy, a potem się pokochamy.
No, a potem zobaczymy.
Co ty?
<laughs>
Myślę, że to jakby dobry pomysł, żeby zadbać o tę intymność w najbliższym czasie w jakiś taki szczególny sposób. Być może jeszcze porozmawiać ze sobą na ten temat właśnie w jakichś takich specjalnie stworzonych warunkach. Ale oczywiście granice, jak i na czym to się ma skończyć i w jaki sposób, to Państwo już będą uzgadniać. I oczywiście nie tutaj. Natomiast myślę, że to dobry pomysł, żeby taką szczególną uwagę w ciągu tego, w ciągu najbliższych tygodni zwrócić właśnie na tę sferę. Dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie.
My też dziękujemy.
O, dziękujemy bardzo.